I siemandero, siemandero. Kolejne grzybobranie przed nami. Jesteśmy, że tak powiem, w lasach wiejskich. No i szukamy sobie grzybków. Po raz kolejny troszeczkę zimno się zrobiło, ale to nam nie przeszkadza, gdyż mamy tutaj pierwszą sztukę, bardzo sympatyczną. No i lecimy sobie dalej, bierzemy go, zobaczymy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie. Także tak wystartowaliśmy. No i słuchajcie, nie utrwała chwila i wita nas kolejna piękna sztuka. Tu wam pokażę ładnie, jak wygląda. Taki, że tak powiem, deszczowy model. No i weźmiemy go do koszyczka i będziemy szukać dalej jakichś ślicznych okazów. No i słuchajcie, tak sobie pomykam jak żabka. Rozglądam się w koło. Tutaj troszeczkę, że tak powiem, niedobry jest. Ale tu widzę takiego pięknego, który będzie dołączony do naszej kolekcji. Także no dzisiaj powiem szczerze, tak na razie nie ma za dużo. Przejdziemy w jakiś inny rejon, zobaczymy, może będzie więcej. No i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. No i słuchajcie, przeszliśmy w inny rejon i od razu, że tak powiem, inne tematy. Tutaj mamy pierwszą sztukę, taką malutką z drzewka, ale tutaj, że tak powiem, kryje się prawdziwy rarytas. Także jest, zaczęło się poważne grzybobranie. No i zabieramy po kolei, tutaj go troszeczkę już odkopałem. No i zabieramy je w naszą dalszą podróż. No ten też jest taki, powiem, dziełem przystojny. Także dwie sztuki w jednym miejscu koło drzewka. No i słuchajcie, mamy kolejne trzy namierzone maluszki. Tutaj mamy jednego przystojniaka, tam mamy drugiego, no i trzeciego takiego maluszka mini mini.
Także małe się pokazują, a takich większych sztuk na razie nie za dużo. Ale będziemy działać dalej, zobaczymy, co z tego wyniknie. No i słuchajcie, jak to mówią, małe jest piękne, więc znaleźliśmy tutaj dwie sztuki. Tutaj jedna, tutaj druga. Dopiero co się wyłaniają z ziemi. Także one by były dobre, ale do jakichś parę godzin dopiero. No ale cóż, no bierzemy to, co jest i lecimy dalej w poszukiwaniu kolejnych okazów. No i słuchajcie, tak sobie chodzimy, chodzimy. Nie ma takiej frekwencji jak kiedyś, ale stoi sobie tutaj taki przystojniak i już do wzięcia gotowy. Także myślę, że nie będziemy zostawiać, weźmiemy. No i coś tu jeszcze poszukamy, ale powoli chyba trzeba się będzie kierować na, na do samochodu, bo dzisiaj tak coś mizernie, powiem szczerze. Słuchajcie, tak sobie chodzimy, chodzimy. Generalnie nic się nie dzieje. A tu nas powitała taka sztuka. Jedna z takich dzisiaj większych okazów. Także tu już wcześniej byliśmy, ale od drugiej strony. No i musieliśmy jej nie zauważyć. Także dobrze, że wróciłem się w to miejsce. Jeszcze tutaj spenetrujemy dokładnie rejon. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj się nie wydarzy ciekawego. No i słuchajcie, czerwony jeszcze jeden przystojniak. Tutaj go mamy. Także fajnie się ukrył tutaj pod, pod drzewkiem, pod listkiem, tak delikatnie. No i myślę, że będziemy działać dalej, coś jeszcze szukać. Słuchajcie, jest jeszcze jeden samotnik. Taki, powiedziałbym, dość malutki, ale stoi sobie tutaj przy korzonku wrośnięty. No i będziemy jeszcze lecieć dalej. Zobaczymy. Ale czas chyba będzie powoli się zawijać z tego dzisiejszego grzybobrania. No jeszcze będziemy widzieć, co się nam trafi na powrocie. I słuchajcie, idziemy sobie dalej. Takie dwa mikrony czekają tutaj na nas, czerwone. Tu mamy jednego, tutaj mamy drugiego.
Także jak widzicie, małe się pojawiają. No ale żeby to było duże, żeby to miało czas urosnąć, no to musiałby tutaj nikt nie chodzić. A tutaj pewnie frekwencja jest dość duża. Także bierzemy i lecimy sobie dalej. O, a tutaj widzę, że jeszcze jakiś jeden się ukrył. Także trzy rosły. Raz, dwa, trzy. Trzy rosły sobie w kupce. No i słuchajcie, powoli, że tak powiem, zmierzamy do końca dzisiejszego odcinka. Widoczki fajne. Będziemy się pomału żegnać. No i myślę, że jeżeli jakby pogoda dopisze, to przyjedziemy tutaj może po środku tygodnia, czy środa, czwartek. Będziemy tutaj jeszcze działać coś. No i co dzisiaj w podsumowaniu? Tak jak widzieliście, grzybków nie za dużo, nie za mało, także taka, takie średnie dzisiaj grzybobranie. Ostatnimi czasy było troszeczkę lepiej, no ale być może dzisiaj słabszy dzień, albo ktoś był szybszy i, i yy, pozbierał przed nami. No ale nie będziemy się poddawać. Także ja Was na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.